Szanowni Państwo, dziękuję, przede wszystkim dziękuję. Dziękuję za to, że znów tu jesteście. Miesiąc temu spotkaliśmy się tutaj, jak zawsze, z nadzieją, z wiarą, że za miesiąc będziemy bliżej. Będziemy bliżej prawdy. I mogę dzisiaj powiedzieć tak. Po tym miesiącu jesteśmy bliżej prawdy. Kłamstwo się sypie. Kłamstwo się sypie, rozpada. Ci, którzy kłamią, są coraz trudniej odbierani przez społeczeństwo, przez naród, przez tych wszystkich, którzy chcą myśleć, którzy chcą wiedzieć, którzy nie chcą zapomnieć. I to dobrze. Ale to dobrze, przede wszystkim to dobrze, że jesteśmy dzisiaj silniejsi, że za nami wielki marsz. Marsz o telewizję Trwam, ale marsz o prawdę. O prawdę w każdej dziedzinie naszego życia. Także o tą smoleńską prawdę. Jestem głęboko przekonany, że ten wielki marsz, ten wielki pokaz determinacji Polaków, determinacji polskich patriotów będzie momentem zapamiętanym. Będzie momentem, o którym kiedyś będą pisać polscy historycy, opisując dzieje tych trudnych, dramatycznych, tragicznych lat. To będzie ten moment, w którym odwróciła się karta. Ten moment, od którego nasz marsz, ten comiesięczny i ten, o którym można mówić w kategoriach bardziej ogólnych, przenośnych, marsz ku prawdzie przyspieszy. I ta prawda okaże się w całej swojej okazałości Już niedługo, że niedługo przyjdzie ten dzień, w którym tą prawdę poznamy. Poznamy i będziemy mogli wyciągnąć z niej wnioski we wszystkich dziedzinach naszego życia, naszego postępowania, w naszych decyzjach. Tych decyzjach, które będą określały los naszego narodu. Bo dziś wybór między prawdą a kłamstwem to wybór dwóch losów Polski. Wybór Polski dumnej, Polski pewnej siebie, Polski, która dąży do tego, co dawno jej się należało i należy, do mocnej pozycji w Europie i świecie, do mocnej pozycji nie tylko państwa polskiego, narodu polskiego, ale każdego Polaka. Każdego Polaka, który znajdzie się w jakiejś relacji, w jakimś kontakcie z innymi. Powtarzam, to jest wybór prawdy, a wybór kłamstwa to wybór słabości, to wybór marności, to wybór braku godności, to wybór, którego konsekwencje widzimy każdego dnia. Każdego dnia jest coraz więcej faktów, które pokazują, jak taki wybór się kończy. I dlatego jestem zupełnie pewny, że niezależnie od wszystkich manipulacji, wszystkich gier, Polacy dokonają właściwego wyboru. Wyboru prawdy i tego wszystkiego, co z prawdy wynika. I tej smoleńskiej prawdy, i tej prawdy, która dotyczy charakteru naszej obecnej rzeczywistości. Tej rzeczywistości, którą musimy zmienić. Gdyby była inna, nie byłoby Smoleńska, a więc nie byłoby i smoleńskiego kłamstwa. I nie ma innej drogi do lepszej Polski, jak poprzez prawdę. Prawdę najpierw o smoleńskiej kłamstwie, a później o wielu, wielu innych sprawach, które w naszym kraju są dzisiaj zakłamywane.
Przyjdzie dzień zwycięstwa, ale wiedząc o tym, musimy nie rezygnować, nie czekać, nie spoczywać na laurach, a nieustannie w tym marszu trwać. Marszu ku prawdzie, marszu ku zwycięstwu.